Patrząc na pierwszy mecz z Portugalią, który zagraliśmy w Warszawie, stworzyliśmy dużo więcej sytuacji. Chociażby w pierwszej połowie moim zdaniem mieliśmy 3-4 naprawdę bardzo dobre sytuacje do strzelenia gola. Druga połowa również kilka sytuacji z naszej strony, natomiast no, Portugalia, kiedy w zasadzie po naszym błędzie, po naszej stracie piłki przy ich polu karnym, przeprowadzili kontry, strzelili nam bramkę i to spotkanie zupełnie inaczej zaczęło wyglądać. No, Portugalczycy strzelili wszystko to, co mieli, wszystko to, co mieli w drugiej połowie strzelili i no i nic, wynik może nie odzwierciedla tego do końca, co się działo na boisku, natomiast no, trzeba docenić tutaj zespół Portugalii, bo zdecydowanie w drugiej połowie uważam, że to jest jeden z silniejszych zespołów, jakich graliśmy w ostatnim czasie. Szkoda tej pierwszej połowy przede wszystkim, bo uważam, że zaczęliśmy ten mecz odważnie i chcieliśmy grać jak równy z równym. Udawało nam się stwarzać sytuację, szkoda, że nic nie udało nam się wykorzystać.
A jak w ogóle czujecie się po takim meczu, kiedy właśnie oni wyciskali wszystko jak cytrynę, a wy też mieliście swoje sytuacje i się skończyło pogromem?
To jest bardzo ciężkie, bo z jednej strony masz to uczucie w głowie i taki feeling poza boiskiem, że gdyby ten mecz się skończył 1-0 albo nawet w jakimś przypadku remisem, to byśmy mówili o naszym niezłym meczu. Natomiast no, nie możemy tak powiedzieć, bo gra może rzeczywiście momentami była ok, natomiast no, tracąc 5 bramek, no to nie możesz tego spotkania traktować jako udane. Musimy go przeanalizować i wyciągnąć z niego to, co było dobre, bo było dobre, bo przeciwko takiemu zespołowi stworzyć kilka naprawdę, moim zdaniem, stuprocentowych sytuacji, no bo mieliśmy kilka naprawdę dogodnych sytuacji, to co miał Niko w drugiej połowie, gdzieś tam po dryblingu, dla mnie to jest sytuacja stuprocentowa, no niestety nie udało się ich wykorzystać. Tak samo moja piłka na głowie w pierwszej połowie przy 0-0 też moim zdaniem to jest sytuacja stuprocentowa i niestety, nie wykorzystaliśmy naszych sytuacji, Portugalia wykorzystała wszystko to, co miała, mając takich piłkarzy, no po prostu pokazała, kto jest skuteczniejszym zespołem dzisiaj.
A powiedz jeszcze z Karolem Świderskim tą sytuację, po prostu nie został wpisany do protokołu, tak?
Bardzo dziwna sytuacja, nie wiem cokolwiek, nie chcę mówić dokładnie, bo sam nie wiem, też zszedłem z boiska, za chwilę wróciłem gdzieś na ławkę, widziałem, że Świder jest szykowany do zmiany, za chwilę się okazało, że nie może wejść. Nie, myślę, że zostanie ta sytuacja wyjaśniona i przekazana wam dokładna informacja. Ja nie chcę tutaj szerzyć, że tak powiem, nieprawdy, bo nie wiem dokładnie na 100%, co tam się do końca wydarzyło.
A ta pierwsza dobra wasza połowa wynikała też z tego, że wam się tego Leao udało mocno ograniczyć na tej jego stronie, też twojej stronie.
My wiedzieliśmy, zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że jeżeli patrzymy na nasz skład, no to prawa strona była troszeczkę bardziej defensywna, a z drugiej strony ich lewa strona zdecydowanie bardziej ofensywna, więc myślę, że tutaj udało nam się w tej pierwszej połowie gdzieś zablokować tą stronę, stwarzać sytuację nawet tą stroną, więc to gdzieś wychodziło nam dobrze, natomiast no, tak jak wspomniałem, no, Portugalia nam strzeliła pierwszą bramkę z kontry i to myślę, że pokazuje trochę, jak ten mecz wyglądał. Wiele założeń udało się zrealizować, szczególnie w pierwszej połowie. Jeszcze raz powiem, szkoda niewykorzystanej sytuacji, bo może ten mecz by inaczej wyglądał i inaczej by to wszystko było interpretowane. Natomiast no, jest jak jest, mamy mecz decydujący ze Szkocją, wiemy, że oni wygrali 1-0, więc mecz o wszystko w Polsce.
Kubo, co się stało w tej drugiej połowie z reprezentacją Polski? Bo ta pierwsza wyglądała bardzo dobrze, chyba to będzie dobre określenie.
Dokładnie, pierwsza wyglądała bardzo dobrze. Sam nie wiem, sami nie wiemy, co się stało. No, przestaliśmy grać w piłkę. Nisko broniliśmy, no ale mamy niecałe 3 dni, żeby porozmawiać o tym, żeby to wyeliminować, żebyśmy grali tak właśnie jak w pierwszej połowie.
Ale mieliście takie poczucie, że Portugalczycy od początku tej drugiej części meczu też wrzucili trochę wyższy bieg?
Na pewno wyszli na nas wyżej i to zmusiło nas, żebyśmy też z piątki grali dłuższą piłką. Więc na pewno na nas bardziej wyszli.
A ten rzut karny był z twojej perspektywy, ta piłka odbiła ci się od ręki?
No, nie wiem, gdzie miałem w ogóle tą rękę. No, wydawało mi się, że miałem ją przy ciele, no, mogła tam szmernąć ta piłka po mojej ręce, no wiadomo, no, chcesz zablokować strzał, chcesz zrobić wszystko, żeby bronić bramki, no niefartownie otarła piłka o moją rękę. Nie oglądałem jeszcze tego, na pewno to sobie zobaczę. No i będę próbował inaczej po prostu podchodzić do tego blokowania.
A co po tym meczu powiedział wam selekcjoner Michał Probierz?
Na pewno no, głowa do góry, no tak, no, my mamy jeszcze jeden mecz przed sobą, będziemy walczyli za Szkocją, żebyśmy zdobyli 3 punkty, żebyśmy wygrali mecz u siebie, który jest dla nas bardzo ważny.
A wyjaśniał wam jakoś tę sytuację z Karolem Świderskim i czy ty w ogóle z perspektywy boiska wiedziałeś, o co chodzi?
Z perspektywy boiska nie wiedziałem, dopiero w szatni się dowiedziałem. <laughs> Sam nie dopytywałem, o co dokładnie chodziło, jak to się w ogóle stało.
Jak dowiedziałeś się o tym, że wejdziesz na boisko i jak w ogóle z twojej perspektywy wyglądała ta sytuacja ze zmianą, która ostatecznie nie doszła do skutku Karola Świderskiego?
Nie wiem, szczerze mówiąc nie wiedziałem o tym. Po prostu się rozgrzewałem, zostałem zawołany przez trenera i wszedłem na boisko. To jest cała historia.
A selekcjoner Michał Probierz jakoś wytłumaczył wam Po meczu rozmawiał z Karolem Świderskim o tej sytuacji?
Nie wiem, to wie pan, no proszę pytać Karola Świderskiego albo trenera, no nie mnie. No, rozmawia pan ze mną, to ja mogę powiedzieć o tym, jak wyglądał mecz albo jak ja grałem, ale nie o kwestiach technicznych.
To jak pan zagrał, jakby pan ocenił swój występ? Była taka jedna sytuacja, gdzie Nikola Zalewski fantastycznie wpadł w pole karne i tam nie udało się wykorzystać tej sytuacji.
No, analizowaliśmy to z Nikolą na gorąco. Wydaje się, że mógł troszkę szybciej po prostu wycofać piłkę, zdecydował się zaciąć do środka. No i był taki moment zawahania, czy Nikola sam tą piłkę weźmie i uderzy. Natomiast widać było na wideo, że ona troszkę już zaczęła uciekać i dlatego ja się zdecydowałem na uderzenie. No ale to już było tak gęsto, że po prostu nie znalazłem drogi do siatki. A szkoda, bo to była dobra sytuacja.
Byliście dzisiaj trochę jak dr Jekyll, Mr. Hyde w pierwszej i w drugiej połowie.
Troszkę tak, bo ta pierwsza połowa była naprawdę bardzo, bardzo dobra i nic nie zapowiadało, że druga będzie wyglądała tak, jak się skończyło. Troszkę, no nie powiem, że plany się zmieniły po tej pierwszej bramce na Portugalię, ale jakoś tak nasza gra wtedy siadła, Portugalczycy dostali wiatru w żagle, zrobiło się troszkę więcej miejsca w środku pola i świetnie to wykorzystali. Na koniec meczu to już trochę gra w dwa ognie, bo my mieliśmy akcję, oni szli z kontrą, później my, no ale oni byli po prostu zabójczo skuteczni, wygrali ten mecz 5-1, także no, na pewno jest duży zawód.
A myśli pan, że te zmiany też wpłynęły trochę na to, że ta gra się posypała?
Znaczy tak, w pierwszej połowie była jedna wymuszona zmiana. W zasadzie dwie, jeżeli weźmiemy pod uwagę Sebka Szymańskiego, który został od razu na rozgrzewce, później Bartek, który świetnie się spisywał do momentu zejścia z boiska, też wymuszona zmiana. W przerwie meczu Jan Bednarek, też wymuszona zmiana, także na pewno te zmiany miały wpływ, negatywny wpływ, no bo one nie były zaplanowane. Później oczywiście Świder miał wejść, nie doszło to do skutku, ja wszedłem, więc troszkę chaosu i pecha wpływu na koniec.
A Portugalia była dzisiaj po prostu za mocna, bo selekcjoner Michał Probierz po tym pierwszym meczu na Stadionie Narodowym nie zgadzał się z tym, że zostaliśmy zdeklasowani. To jest zespół taki dwa poziomy wyższy na teraz od reprezentacji Polski.
No właśnie, szczególnie po tej pierwszej połowie stwierdziłbym, że nie, bo graliśmy naprawdę dobrą piłkę. Myślę, że mieliśmy dużo więcej sytuacji, byliśmy groźniejszym zespołem. Na koniec piłce decydują detale, szczególnie na tym poziomie i można powiedzieć, że Portugalia wykorzystała większość swoich szans, byli bezwzględni. Później oczywiście, jak już się zrobiło więcej przestrzeni, no to robili użytek ze swojej techniki.
Prawdopodobnie jest to zespół, który na dzisiaj nie jest w naszym zasięgu, natomiast myślę, że też są pozytywy. Wiem, że to dzisiaj dziwnie brzmi, bo jak się patrzy na suchy wynik, no to można się złapać za głowę albo ją spuścić i tyle, ale na pewno tego nie zrobimy, bo ja będę się upierał przy tym, że mamy na czym budować i tego się trzymamy.
A ten mecz ze Szkocją wyrasta na takie bardzo ważne spotkanie. Oni wygrali z reprezentacją Chorwacji. Powiedział pan o tym, żeby nie spuszczać głów. To jest taki główny cel przed tym meczem?
Oczywiście, że tak, bo wszystko jest ciągle w naszych nogach, w naszych głowach. Oczywiście, że stać na zwycięstwo ze Szkocją i taki jest nasz cel. Na pewno tutaj nie powiem, że po dzisiejszym meczu się poddamy, spuścimy głowę i oddamy mecz Szkocji walkowerem. Tak nie będzie. Będzie to na pewno mecz zacięty, bardzo, bardzo wyrównany. Szkocja, wygrywając z Chorwacją, też pokazuje, że jest zespołem naprawdę mocny, ale pierwszy mecz z nimi wygraliśmy na wyjeździe i to samo chcemy zrobić na Narodowym.
Dziękuję.
Dziękujemy.